Witam w kolejnym odcinku. Zobaczcie, już tutaj nam produkuje się beton zbrojny. Czekam tylko, aż wyprodukuje się go 20 sztuk. Wtedy będę mogła płynąć naszym statkiem na nową wyspę. I tutaj założyć kopalnię miedzi również, ponieważ będzie nam potrzebna w przyszłości do produkcji okularów. Kopalnię cynku mamy na naszej wyspie, także też na naszej wyspie zbudujemy odlewnię mosiądzu i potem fabrykę okularów. Do tego wszystkiego wymagane są właśnie te bloki betonu zbrojnego. Cały czas tutaj pracuję nad produkcją okrętów, ponieważ chcę tutaj naszą flotę rozbudowywać. Będziemy też musieli zapewnić tutaj elektryczność niedługo naszym mieszkańcom, naszej nowej klasie mieszkańców, czyli inżynierom, oraz niedługo kawę, więc ja...
You share my own curiosity.
Kawa i bicykle. Ale to jeszcze chwila, bo jeszcze mamy za mało mieszkańców, ale kawę możemy już próbować chyba zakładać na nowej wyspie. Zaraz zobaczymy. Na nowym świecie znaczy się. I najpierw jednak trzeba by te okulary tutaj zrobić.
I don't pretend to understand artisans. Art is science.
Tu mamy 30 na 40 mieszkańców w tej chwili.
Elegant, beautiful, yet fit for purpose.
Zbudowałam kilka, dosłownie kilka domków więcej. I tutaj mamy tych naszych mieszkańców. I parady, i świętowanie na naszą cześć. Jaki to wspaniały widok, zobaczcie. <laughs> Tutaj jesteśmy w trakcie zadania eskortowania. I to zadanie <clears throat> może nam tutaj polepszyć stosunki z Beryl, bo tam kilka punkcików dostaniemy na plus dla niej. Jeszcze sojusz trwa. Czy my możemy tutaj jakieś pochlebstwo średnio wysokie? Próbujmy.
Ain't to get in your good books now.
A, dobrze, jest plus 2, okej. Zaoferuj dar nieprawdopodobne, to nie będziemy próbować. Cóż, tutaj jeszcze mamy z piratami też zawieszenie broni, także swobodnie na razie sobie możemy pływać po wszystkich wodach. Tutaj zaraz dopłyniemy do krańca mapy i wtedy prawdopodobnie będzie zadanie skończone. Ojej, co się dzieje z naszym przepływem? Ach, turyści. To turyści tak tutaj nam zmieniają te przepływy co chwila.
Who's the father?
Było plus 8, jest 2 razy mniej. Słuchajcie, to jest takie bardzo właśnie skaczące. Ale pieniędzy mamy, powiem, całkiem sporo. Tak, i dostaliśmy tutaj już nagrodę. 48 punktów. Poproszę o traktat średnio wysokie. A na razie może nie, może jeszcze parę punktów zdobędziemy.
New orders?
Tutaj wracamy do naszej wyspy głównej. Mamy 20 betonów, to weźmy je i popłyniemy właśnie tam na tą drugą wyspę z tym ładunkiem, żeby zbudować.
Just say the word.
Czy tam coś jeszcze będzie potrzebne? Ja tylko sprawdzę. Mamy 20 okien, żeby tu zbudować tą kopalnię. Okien 10, 10, 12. Powinno wszystko być. Dobra. To płyniemy. Tak jest.
Route plotted.
A do tej kopalni siła robocza 25 ludzi. No to mamy tyle. To spokojnie się będą tutaj produkowały nam te zasoby i zaraz znowu dorzucimy do szlaku miedź jeszcze. Na naszej wyspie miedzi nie ma, więc ją sobie tutaj po prostu będziemy musieli dostarczać.
I tak to, słuchajcie, właśnie wygląda. Co z tymi turystami? Zobaczmy.
Where interest wins, there will be a reason.
No, miałam przed chwilą 2000 wpływu, teraz mam tylko 1200 wpływu i to już znaczy, że się sytuacja pogarsza, tendencja spadkowa. I co my tu możemy zrobić, żeby to poprawić? Przyroda, kultura. Możemy, słuchajcie, wybudować jeszcze muzeum na przykład. Możemy zrobić muzeum. I w tej chwili trzeba by znaleźć miejsce na to muzeum. <clears throat> Dobrze, wyeksmitowałam stąd, moi drodzy, wyeksmitowałam stąd drwali i zrobiłam tutaj muzeum. Drwali przeniosłam w tą stronę. O, tutaj tylko nie zbudowałam drogi. I mam nadzieję, że tutaj te pola ropy naftowej nadal będą działały, jeśli ja tutaj pobudowałam tyle tych chat drwali wokół i tych łowców skór. <laughs> Mam nadzieję, że to zadziała mimo wszystko. Zobaczymy. Najwyżej będziemy przenosić dalej. Ale tutaj mamy muzeum, już dwa eksponaty włożyłam do środka. I teraz chciałabym znaleźć statek. O, ten statek dokładnie, chodź tu bliżej.
Steer us forth.
To wypakuj wszystko. I popłyniesz mi na ekspedycję. Popłyniesz mi na ekspedycję, piękna potwora, dobra. Właśnie archeologiczną na drugim poziomie trudności. I zobaczymy. Nawigacja, polowanie, dyplomacja i racje. No to do dyplomacji nadaje się świetnie nasz rum. Nie, to jest medycyna, a my potrzebujemy dyplomację. Mamy jeszcze szampany? Mamy. Super. Jest szampan.
Dobra, taki mamy ładunek imprezowy, słuchajcie. Myślę, że <laughs> za takie towary na pewno dostaniemy jakieś wspaniałe nagrody do muzeum. To się okaże, zobaczymy. Mamy też ekspedycję, misję ratunkową i jeszcze misję zoologiczną, więc myślę, że możemy jeszcze jakiś tutaj z któryś ze statków póki co wysłać na ekspedycję.
Ship of the line reporting in.
To jest co? To jest fletnica. Dobra, fletnica leci na misję ratunkową. Może z tego jacyś specjaliści fajni będą. Fletnica. Nie to. Nie to. Kometa? W sumie kometa? W sumie obojętne, który statek.
I'm confident it's ready to go.
O, gazetka. Uuu. Kiełbasa? Brakuje im kiełbasy? Zaraz to sprawdzimy.
Surely these are alternative facts that I'm not privy to.
Zaraz to sprawdzimy. Tak lepiej.
Censorship is not always the...
Dobra.
For centuries, the lowest orders have been contained.
Nie ta. Ta, misja ratunkowa. Kometa. I co my tutaj możemy wrzucić na pokład? Rację, rzemiosło i siła. Mamy tu jakiegoś pana, co daje rzemiosło, ale on nie, nie, nie.
Gained an influence bonus.
O, rzemiosło, super. Coś, co daje siłę. Mięso daje siłę. Co prawda mało, ale wszystkie tutaj mamy zaspokojone wtedy potrzeby. Więcej rzemiosła, dobra. No myślę, że tu już trzeba dawać te towary lepsze na statki, żeby one miały jak najwięcej szansy. Dobra, leć. Leć kometa na misję. Dobrze. Tymczasem nasz kliper oczywiście już dawno dopłynął.
Awaiting new horizons.
Przerzucamy i budujemy tutaj kopalnię miedzi również. Tu już mam przygotowane miedź.
Dobra. Miedź ma 30 sekund. To zrobimy tak, że od razu ten szlak handlowy dorzucimy tutaj miedź. Co z tymi naszymi turystami? No już trochę ich tutaj przybyło, ale potrzebujemy jeszcze więcej atrakcyjności, żeby z tego były jakieś dochody. Może jakieś tu trzeba by postawić pomniki, parki, jakieś takie rzeczy może. Popracujmy może nad tym. Wybudowałam taki tutaj sobie park na środku z pomnikiem, fontannami i altaną. W przyszłości może tu będzie miejsce właśnie na jakiś fajny budynek, ale na razie niech zostanie w postaci tego parku. Jak tutaj stoimy z dowozem tych towarów. Czy mamy już jakąś miedź? Jeszcze nie. Zaczekamy, aż się wyprodukuje trochę miedzi i przypłynie do nas. I wtedy postawimy tutaj mosiądz i fabrykę okularów. W porcie czeka specjalny gość, który chce dołączyć do twego miasta. Udzielasz mu pozwolenia? Jasne. No już, już. Jesteśmy blisko wybudowania i dostarczania naszym mieszkańcom okularów. Mamy miedzi troszkę. Jak to wygląda tutaj czasowo? 30, a tu minuta. My postawimy jedną fabrykę na razie tylko, więcej nam nie potrzeba. Na tym etapie mamy jeszcze niewielu tych mieszkańców, więc to powinno w zupełności wystarczyć. Mamy odpowiednie zasoby i jedną fabrykę okularków w takim razie. Może tu. Dobrze. I tym samym trzeba by zamienić naszych mieszkańców więcej rzemieślników, więcej inżynierów zrobić, bo już nam ich zaczyna brakować. To ulepszmy tutaj jakieś domki.
One się tak fajnie łączą w takie kamienice. Właśnie takie półkola się z nich robią. Bo te, widzicie, stoją pojedynczo, a te już tutaj domki inżynierskie tworzą takie jakby osiedla zamknięte. Tak, droga ta fabryka chyba była. Minus 200, minus 1000, tak jest, bo nam tu bardzo dużo zmalał przychód nasz. Ale jest w miarę stabilny. Jak tutaj z turystami sprawa wygląda? No, też trochę maleje ilość. Chciałabym w ogóle wybudować też ten port dla pasażerów, żeby mieszkańcy mogli między wyspami się wymieniać, ale on jest drogi, więc myślę, że jeszcze się póki co wstrzymamy. Poczekamy. Uuu, tutaj mamy epidemię. To może dlatego też malał, mobilizuj się. Nie zauważyłam epidemii, słuchajcie. W naszych domkach. Już jedzie pogotowie. Wytrzymajcie. Tu by ktoś przyjechał, bo się wszyscy zaraz pozarażają. Cały uniwersytet będzie zarażony. Dobrze, i musimy wznowić tutaj nasze zawieszenie broni.
Think you've got us over a barrel. It's rare you leave any alive.
4500. Spoko. A jak tam Beryl? Może jakieś pochlebstwo małe?
Ain't that sweet of
Ładnie. Traktat pokojowy średnio wysokie. Może jeszcze trochę więcej punktów zdobędziemy, bo z nią to jest zawsze ciężko się dogadać. <laughs> Tak. O, okulary już są produkowane. Okulary już są dostarczane naszym mieszkańcom. Powinna wzrosnąć ich liczba, wzrosła troszeczkę. Ale to jeszcze jest ich dużo za mało, żeby tutaj myśleć o wytwarzaniu kawy.
Nowe zadanie na eskortowanie. Już tutaj nasz statek dopływa.
Keep an eye to the horizon.
I lecimy. I drugie zadanie na eskortowanie. To dajmy tutaj ten drugi statek.
We shall prevail together.
W międzyczasie, słuchajcie, kupiłam wspaniałości. O, płynie nasz statek z płaszczką. Zaraz ją wyładujemy. Ale tutaj kupiłam dużo specjalistów. Kosztowali mnie dość srogo, ale myślę, że będą bardzo przydatni w przyszłości. Jest to projektantka kreacji, która sprawia, że zamiast wełny, że budowla przetwarza wełnę zamiast tkaniny bawełnianej, czyli więcej wełny. I siłę roboczą mamy robotników. Zmniejsza siłę roboczą, zamiast zwykłej to robotników. Mamy również świątobliwa biskupka, która zwiększa zasięg kościołów i zwiększa atrakcyjność. Oraz rysowniczka, która wpływa na fabryki bicykli i fabryki maszyn do szycia, zwiększając ich wydajność i zastępując siłę roboczą. Także są to, myślę, fajne zakupy. <laughs> Myślę, że to dobre zakupy. I już tu nasz statek dopływa. Mam również kupca, którego po włożeniu na statek zmniejsza koszt utrzymania statku, także jest fajne też. Słyszę odgłosy jakiejś walki tu.
Expensive. Don't let it go astray.
Dobrze, lecimy. Aha, bo przecież my eskortujemy ludzi, to dlatego tam pewnie jest jakaś walka po drodze. Ale już sobie poradziliśmy z tym.
All hands at the ready.
Patrzcie, fajerwerki. Mamy fajerwerki tutaj w ratuszu. <laughs> I puszczają nam tu fajerwerki.
Czy to musi być, obejmować kościół? Może jak te nam się skończą, to wtedy wrzucimy tamtego biskupa, czy kto to tam był, do tego ratusza.
We're taking every care.
Gdzie on jest? Biskupka. Mhm. I wpływa zdecydowanie na kościoły, zwiększa zasięg, no i poprawia atrakcyjność, więc musi być tam przy tym kościele. Natomiast tu zakład futrzarski. Czy my mamy w obrębie zakładów futrzarskich jakieś związki zawodowe? Chyba nie. Nie do końca wiem, jak to działa. Jak postawię zakład futrzarski, to zamiast tkaniny będzie to robiło wełnę. I wtedy będę i tak musiała postawić tutaj fabrykę tkaniny? Czy jak to będzie działało? Czyli, że ona nie będziemy potrzebować tkaniny bawełnianej, tylko będziemy potrzebowali od razu wełnę, tak? To wtedy będziemy musieli i wełnę również sprowadzać.
Admiral! Admiral!
To nie wiem, czy to jest takie korzystne.
Mash your hook and cutlass.
Tymczasem ekspedycja. Liczę, że nie macie nic do ukrycia. Pogroź jemu i jego żołnierzom. Przekonaj go, by zaniechał. Pozwól przeprowadzić inspekcję. Spróbujmy go przekonać.
Look what blew up the blowhole.
<gasps> Nagroda jakaś? Dobry kadłub na statku. Wytrzymałość, ale mniejsza szybkość. Mniejsze uszkodzenia. To chyba takie słabe. Nic się nie stało, jak odmówiliśmy. No to płyniemy dalej w każdym razie. <laughs>
We careen into the unknown.
Aj, nasz statek z płaszczką nam już zdążył uciec i nie zdążyłam jej przerzucić, ale kolejna ekspedycja.
Spalony słońcem. Atak wampirów? Co? Ścieżka wiodąca przez las jest ledwo widoczna z powodu gęstej roślinności. Dopiero po wyjściu z przyjemnego cienia na załogę padają promienie słońca, które u kilku ludzi powodują opuchnięcia, czerwoną wysypkę i pojawienie się pęcherzy na skórze. Musi z pewnością istnieć naukowe wytłumaczenie tego nagłego ataku światłowstrętu. Zidentyfikuj przyczyny bólu, zlekceważ pęcherze i kontynuuj. No nie no, zidentyfikujmy. Jakaś odmiana ospy, o kurcze. Nie zbliżajcie się do nich. Wybucha panika i niezarażona część załogi rzuca się do ucieczki, zostawiając chorych nieszczęśników bez opieki. No cóż,
Ready for anything.
płyniemy dalej. Cieszy mnie przede wszystkim, że nasz przypływ jest stabilny i nie skacze, bo jak grałam, słuchajcie, poprzednio i próbowałam tutaj robić cywilizację, no to niestety ten przepływ to tak od plus 5 do minus 5 to mi po prostu skakał góra-dół. A tutaj jest w miarę stabilnie, czyli jednak trzeba patrzeć na te wszystkie tutaj statystyki i produkcję. I zerknijmy właśnie, jakie my tutaj mamy. Tutaj oczywiście na drewno za mało, desek za dużo. <laughs> Także tak to wygląda. No ryb 2 razy mamy za dużo. Ziemniaki jest ok, alkohol jest ok. Wełny trochę więcej, ubrań trochę więcej niż trzeba. Na cegły nie ma aktualnie zapotrzebowania, bo ich nie używaliśmy. Świnki są, kiełbasa jest ok. Pszenica zawsze, zboże zawsze za mało, o jeden mam tu. Mąka za mało, ale chleba za dużo. Także no właśnie, jak to tutaj wypośrodkować, żeby było dobrze, no. Może trzeba by coś tutaj właśnie z tego chleba trochę zmniejszyć, chociaż ja tam nie widziałam. My sprzedajemy ten chleb chyba też. Tu jest węgiel, wreszcie jest ok.
Competitors are now at war.
Żelaza mamy nawet za dużo, tego za dużo.
Competitors are now at war.
Tu mamy, chmiel jest, słód jest, piwo jest.
Ceasefire has ended.
Tutaj jest. Szkła mamy za mało. Słuchajcie, możemy jedną szklarnię jeszcze zrobić. Okna, To są produkty sprowadzane raczej. Maszyny dobrze, trzcina, rum.
Bo szkło też jest nam potrzebne do produkcji okularków, ale zobaczmy, czy my mamy to szkło, czy nie mamy w ogóle. No mamy go sporo na razie. <clears throat> Okulary też mają tendencję wzrostową, także wszystko tutaj gra. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że dowożenie towarów statkiem jest bardziej korzystne <laughs> niż produkcja towarów na własnej wyspie. Dlatego, że jak dowożę statkiem, to mam wtedy nadwyżki tych towarów wręcz. I mam ich często za dużo. No ale to... Może bzdury gadam. <laughs> Ale to dobrze, to niech będą te nadwyżki, okej. Możemy zwiększyć tutaj ilość naszych mieszkańców, bo słuchajcie, to też więcej pieniędzy oni przynoszą, jak są lepszymi domkami, nie? I dobrze, niech ich będzie dużo, bo my będziemy potrzebować dużo siły roboczej do pracy w różnych właśnie fabrykach, które tutaj będą budowane, więc jeszcze możemy...
You reached a new milestone.
O, mamy status stolicy. Myślę, że na tym możemy zakończyć ten odcinek. Jesteśmy stolicą, także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.